W ogóle takiej rodzinności wśród ludzi, chociaż o tej rodzinie bardzo niewiele wiemy. To znaczy o życiu nazaretańskim szczegółów Ewangelia notuje nam niewiele. Natomiast wśród tych kilku rzeczy, które wiemy, znamy i taką historię, to zagubienie i odnalezienie Jezusa, które to doświadczenie było bardzo trudne, bez wątpienia, dla Maryi, dla Józefa. A więc tak, wśród kilku tylko wydarzeń zanotowanych mamy jedno takie bardzo bolesne. Więc ta idealna rodzina, jaką jest rodzina z Nazaretu, ich życie nie jest idyllą, nie jest pozbawiona bólu, niezrozumienia. I także w tej rodzinie jedność jest budowana, a nie po prostu przeżywana bezboleśnie od początku do końca. Ale spójrzmy, w jaki sposób ten ból zagubienia i spotkanie są przeżywane. Gdy zobaczyli Jezusa zadającego pytania, że jak najlepsze sobie siedzi w jakimś tam gronie i rozmawia, no to się bardzo zdziwili. I jak Maryja na to zareagowała? Synu, czemu nam to uczyniłeś? Pierwsze słowo to jest synu, chociaż według mnie lepsze tłumaczenie byłoby dziecko. No bo jaka matka do kilkunastoletniego syna zwraca się synu? Pierwsze, co tutaj jest powiedziane, to jest powiedziane, kim Jezus dla Maryi jest. Że jest jej dzieckiem. Maryja mówi to w tym jednym słowie zawiera swoje macierzyńskie uczucia. Można powiedzieć, że to nic nadzwyczajnego. Wszyscy to wiedzą, że Jezus jest synem Maryi. Jezus pewnie też o tym wiedział. To nie jest jakaś, ale to nie jest informacja. To jest przekazanie uczuć, które nie są podważone w chwili niezrozumienia, w chwili zdziwienia jego zachowania.
Pierwsze jest to, co nas łączy. Możliwe jest tworzenie rodziny i życie rodzinnością, jeżeli potrafimy nie tylko w święta przełamanym opłatkiem mówić dobre rzeczy i deklarować relacje, bliskość, ale wtedy, kiedy konfliktowe rzeczy, sytuacje przeżywamy też w ten sposób, że pierwsze to jest to, co nas łączy. W skłóconym małżeństwie w chwili kłótni pamiętać, że pierwsze to jest to, że to jest ta wybrana, czy ten wybrany przeze mnie i cały czas kochany, czy kochana. Że dziecko jest dzieckiem najpierw, także wtedy, kiedy da nas radę. Takie zdanie moglibyśmy, to pierwsze zdanie, jakie <clears throat> do odnalezionego dziecka, które się świetnie czuje w tym zagubieniu, co matka mogłaby powiedzieć, łatwo sobie wyobrazić i niekoniecznie byłyby to słowa, które się nadają tutaj do prezentowania z ambony. W tym obózie to jest jedno z chyba z łagodniejszych sformułowań. Ale dlaczego to mówię? Bo nieraz jest tak, że w tym pierwszym słowie chcemy zawrzeć nasze emocje, ale
Nie te trwałe i które na chwilę zeszły na bok, tylko te wywołane oburzeniem, bólem. I na pierwszym miejscu jest to takie oddzielenie od drugiego. W tym jest też, często jest osąd. Jesteś taki i taki. Jak tak możesz sobie tutaj swobodnie rozmawiać? Jesteś nieczuły, niewrażliwy, niewdzięczny wobec rodziców. Całą masę moglibyśmy wyobrazić sobie tych dalszych ciągów takiego zdania. Maryja natomiast nie używa epitetów, nie ocenia Jezusa, nie potępia, tylko do tego takiego młodego, dwunastoletniego stawia pytanie, czemuś nam to uczynił? Tak tradycyjnie chyba pamiętamy to zdanie. Tym punktem wyjścia nie jest to, ja wiem, co tobą kierowało i złe intencje, albo przynajmniej bezmyślność. Tylko pytanie, jaka jest twoja motywacja? Dlaczego to zrobiłeś?
Nazywanie i osądzanie, które wychodzą na pierwszy plan, przekreślają relacje. Ta rodzinność, którą mamy budować, to jest właśnie taka, że to, co rodzinne, ma być trwałe. To, co konfliktowe, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Ma prawo się pojawić, ale z chwilą zachodu słońca powinno zniknąć. No i dalej to ta rodzinność, ta jedność nie oznacza takiego przysypywania trudnych rzeczy. Ale o trudnych rzeczach Maryja mówi tak, że mówi o swoich uczuciach. Z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Dlaczego to uczyniłeś? Nas to zabolało. To powiedzieć o tym, przyznać się do bólu może być wyrazem słabości. Nie? Lepiej jest powiedzieć, że się gniewam, że jestem oburzony, że Ty jesteś zły. Natomiast no, może być trudniej tak, ale taką drogę nam ukazuje Maryja. No i odpowiedź Jezusa też jest pytaniem, czemu mnie szukaliście? Z jaką intencją moglibyśmy to odczytać? Najlepiej chyba z taką, ze zdziwieniem. Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Jezus odkrył to, gdzie powinien być. I możemy chyba tak skomentować. Jemu się wydaje, że Maryja i Józef też powinni wiedzieć. Że to, co dla niego jest wolą Bożą, jest takie oczywiste. No i się dziwi, że dla nich to nie jest oczywiste, dla Maryi i Józefa. Pewnie było trudne, poza wszelkimi innymi trudami, Maryi i Józefowi przyznać to, że Jezus, ten 12-letni Jezus jest tak krok do przodu wobec nich, że On ma większe wyczucie chwili, co jest wolą Bożą w tej chwili, co jest wezwaniem. On to odczytał, oni tego nie odczytali. Potrzebowali na to 3 dni, czasem to trzeba kilka lat, żeby coś zrozumieć, wyczuć, zrozumieć drugiego człowieka. No więc oni nawet wtedy jeszcze nie zrozumieli tego, co im powiedział. Ale co tutaj jest ważne, Jezus był tam, gdzie uważał, że powinien być. Maria i Józef tego nie rozumieli, ale też nie skomentowali tego, że nie masz racji. Powinieneś być u boku Ojca, a nie gdzieś tam indziej. Jezus nie został z tym jego przekonaniem, nie został osądzony przez rodziców. Maryja i Józef, możemy tak powiedzieć, pozwalają na wolność Jezusowi. Na to, by postępował tak, jak uważa, że powinien postępować. Podkreślam to słowo powinien, bo nie chodzi o to, żeby pozwalać innym na kaprysy, na jakieś widzimisię, że ja czuję, że powinienem, albo ja chcę. To jest coś innego. Co innego jest przekonanie o słuszności sprawy, o słuszności wyboru. Miłość, która nie jest taka zagarniająca, tłamsząca, narzucająca się. Konflikty często rodzą się z tego, że my w nasze relacje narzucamy naszą władzę. Ktoś jest nasz. Ponieważ cię kocham, to ty powinieneś być taki i taki. Można miłością szantażować. Można z miłości czynić takie narzędzie wymagania, spełniania władzy nad kimś. Nie? Ja wiem lepiej i kocham, to ty musisz być taki i taki. Musisz spełniać moje oczekiwania, bo ja cię kocham. Jezus nie musi spełniać oczekiwań Maryi i Józefa, ale ma pełnić wolę Ojca. Możemy tak powiedzieć, czy potrafimy każdego, zwłaszcza najbardziej kochanego człowieka w życiu, ofiarować Panu Bogu. Anna długo czekała na dziecko. Zresztą, gdy była w przybytku w Szilo, modliła się, no tak jak to Żydzi się modlą do dzisiaj, półgłosem, nie w myślach, ale formułując słowa. Była podejrzana w ogóle przez kapłana Helego to, że jest pijana. Tak z niej wychodził ten ból. A ona mówiła, że to, odpowiedziała, że to ból sprawia takie wrażenie. Jej ból bezdzietności. I tam złożyła taki ślub wtedy, że jeżeli doczeka się dziecka, to to dziecko będzie ofiarowane Panu na służbę w tym przybytku, w tym sanktuarium. I rzeczywiście tak się stało. Dzisiaj słyszeliśmy właśnie o tym, jak Elkana, jej mąż, udaje się jak co roku na składanie ofiar. Ona nie idzie, czeka kilka lat, odchowa syna i wtedy go zaprowadza i tam zostawia.
Dla niej to ofiarować znaczyło rzeczywiście oddać na służbę świątyni. Czyli już relacje były, no na pewno odwiedzała syna, ale nie wiemy jak często. Wiemy, że on tam został, wychowywany przez Helego, później wielki prorok i sędzia Samuel. Więc ofiarować może nam się tak kojarzyć, że stracić, kogoś gdzieś zostawić. Natomiast nie wyobrażajmy sobie tak woli, takiego zamysłu Bożego, że ofiarować znaczy, ofiarować dziecko znaczy stracić dziecko. Stracić w pewnym sensie władzę nad nim, kontrolę. To, że takie ambicje, że on ma spełnić moje oczekiwania wobec niego, że ono, to dziecko ma wypełnić moje niespełnione jakieś pragnienia, ambicje. Ma żyć po swojemu, z tym, że to swoje, to nie, powtarzam, widzi mi się, ale po Bożemu, zgodnie z zamysłem Bożym. Ofiarować, czyli pozwolić, żeby ktoś żył według Bożego zamysłu wobec niego, a nie mojego. W relacjach trudności często się pojawiają stąd, że właśnie jest, że miłość usprawiedliwia to taką chęć zawładnięcia drugim człowiekiem. Natomiast Jezus, owszem, wrócił do Nazaretu, był im poddany, ale jak się domyślamy, to poddanie nie było krępujące. Nie było takie, żeby tylko już więcej nie zadać bólu mamusi, żeby już nigdy tatuś się nie gniewał. Tylko on wzrastał, czynił postępy w mądrości, w latach, w łasce u Boga i ludzi. Nie wiemy, czy były jakieś analogiczne późniejsze wydarzenia takiego niezrozumienia między Maryją a Jezusem, ale to, w jaki sposób tamto przeżyli, możemy się domyślać, że nie stali się tacy alergiczni wobec Jezusa. Nie uważali, żeby tylko im nie zginął po raz kolejny. Pozwalali mu wzrastać, tak jak to właśnie zakończenie tego fragmentu mówi. Ewangelia nie jest dla nas prostym źródłem wzorców, nie jest księgą moralizującą. Jest Słowem Bożym, Słowem podnoszącym, Słowem zbawienia. A więc nie tylko daje wzór, ale i siłę do życia takiego właśnie.
Słyszeliśmy w pierwszym liście to, że w pierwszym liście świętego Jana Apostoła, w drugim czytaniu, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Tak? To mam drugiego traktować jak brata, nawet jeżeli jestem bratem, jestem skłócony. Skąd mam mieć tę siłę? No bo oboje jesteśmy dziećmi Bożymi. Obdarzył nas Ojciec taką zdolnością, żebyśmy mogli się czuć Jego dziećmi, żebyśmy mogli do Niego mówić Ojcze. Wpatrujemy się w Chrystusa nie jako ideał dziecka, czy później ideał dorosłego człowieka, ale jako źródło Bożej miłości. Od Niego otrzymujemy to, jacy mamy być, czym mamy żyć. A konkretnie dla nas Słowo Boże i Eucharystia to są źródła jedności. Więc nie pamiętaj, musisz być taki i taki. Nie. Pamiętaj, żeś jest dzieckiem Bożym, a to cię zobowiązuje do tego, że... Tylko otwórz się na tę łaskę dzieciństwa i wtedy będziesz miał siłę do tego, żeby drugiego traktować jak brata. Żeby nie lekceważąc różnic, konfliktów, nie szukając jakichś wspólnych rozwiązań, nie łudząc się, że możliwe jest życie bezkonfliktowe, bezproblemowe. W tym, co nam Bóg daje, co Chrystus nam daje, odnajdujemy siłę do tego, żeby nie zagubić tego, co najważniejsze. Nie koncentrować się na trudnościach, ale budować Bożą rodzinę na ziemi.